Cześć. Chciałbym Wam pokazać dzisiaj na przykładzie tych oto dwóch lamp. Lampy z BMW E61. Dokładnie są to ksenony skrętne sprzed lifta. Jak je wypolerować i jak nałożyć na nie folię. Folię PPF, tak aby przywrócić im pierwotny wygląd, no i tak aby działały one tak, jak powinny działać, to znaczy żeby przepuszczały przez te zmatowiałe i porysowane plastiki tyle światła, ile powinny. No, nie wiem, czy to widać, ale lampy, jak widzicie, są całe spękane. No i zmatowiałe przede wszystkim. O. Także szykuję się i będę działał. No i dobra, ja do usunięcia tych nierówności użyję 4 gradacji papierów ściernych na mokro. 800, później 1500, 2000 i jeżeli będzie taka konieczność, to 3000. I tak, zaczynam od kawałka 800. I co jest ważne, oczywiście na mokro będzie to ścierane. Jeżeli teraz będę 800 tarł poziomo, to później, gdy wezmę 1500, będę tarł pionowo, aby to się zazębiało i żeby po prostu wszystkie ubytki zniwelować. Także zaczynam. I tak, co jakiś czas możecie sobie kontrolować. Przy użyciu suchej szmatki zetrzeć ten cały już starty brud. Czy jest wystarczająco wyszlifowany, czy warto by było jeszcze trochę to doszlifować? No i w moim wypadku no muszę trzeć jeszcze. Także do dzieła. Po takiej wstępnej inspekcji, jeżeli widzicie, że takie grubsze pęknięcia, zarysowania zniknęły, no i oczywiście najważniejsze, jeżeli jest lampa równomiernie wyszlifowana, wtedy możemy przejść na kolejną gradację. No i w moim przypadku będzie to gradacja 1500, także lecę.
1500 lampa została równomiernie wyszlifowana. No i myślę, że w moim przypadku ostatnim papierem będzie papier 2000, ponieważ lampa już straciła wszystkie takie większe ubytki. Zostało ją tylko podszlifować trochę i można działać z polerką, także zaczynam. Do polerki użyję trzech gąbek polerskich. Pokażę Wam. Każdy kolor ma inną twardość. I tak, zacznę od gąbki białej, która jest najtwardsza. Użyję oczywiście do tego pasty Tempo. No i będę działał na wkrętarce, także już pokazuję, jak to wygląda. Wkrętarkę zakładam. Ok. Troszkę dziubnąć pasty. I zaczynamy nie na najwyższych obrotach, żeby nic nie przypalić. Dociskam równomiernie gąbkę do lampy i lecę.
A few moments later.
No, efekt jest widoczny już na pierwszy rzut oka. Nakładam troszkę pasty na żółtą gąbkę. O. I lecimy.
A few moments later.
Dobra. I ostatnia gąbka. Gąbka czarna. Troszkę pasty. Jeszcze możemy tak zrobić, żeby ją rozprowadzić.
A few moments later.
No i okej. Teraz sobie to przetrę suchą szmatką. No i czystą przede wszystkim, żeby zebrać tą resztkę pasty.
I gotowe. Zaraz postaram się pokazać na pierwszy rzut oka. O, jak wygląda, może kamera tego nie oddaje, no ale różnica jest znaczna w porównaniu do starej lampy, która ma pełno pęknięć i jest zmatowiała rogami. Także tą lampę mam gotową. Zaraz się będę szykował i będziemy ją oklejać folią PPF. Witam Was kolejnego dnia. Przyszła do mnie dzisiaj folia PPF. Przygotowałem sobie już ją do klejenia. I co będę potrzebował? Nóż tapicerski. Taką raklę do wypychania wody spod folii, ponieważ będę robił to na mokro. Mam nóż do wstępnego przycięcia folii. To odłożę oczywiście samą folię, folia PPF. I rozrobiona IPA do spsikania lampy. Lampę już wyczyściłem, nie ma ona żadnych paprochów na sobie, także zaczynam. Śmiało spsikać lampę całą. Wklejam folię. Ok. I śmiało nakładam na lampę. Oczywiście będzie do tego niezbędna opalarka, żeby na zagięciach folia się ładnie ułożyła. No i od środka wypycham całą wodę na zewnątrz. Odetnę sobie ten nadmiar, będzie mi się ona lepiej układała. A później już na gotowo to będziemy ciąć tym nożykiem. Ok. Idę sobie naokoło. No i dobra. No i tak jak mówiłem, opalarka jest niezbędna, żeby podgrzewać folię.
O.
A few moments later.
O. Ok. Nożyk. Lecimy dookoła. I teraz tak. Jeżeli ktoś się nie czuje na siłach, to albo pod lampą. Jeżeli ktoś ma jakąś tam wprawę, to może delikatnie po lampie ciągnąć. Tylko mówię delikatnie. No, aby nie uszkodzić klosza. Może w tą stronę. O. Idziemy na dół. I tak. Wypychamy resztkę wody. Tu jeszcze się trochę będzie podnosić, no bo jeszcze folii nie uciąłem. Ale tu wypychamy resztkę. I folia będzie na gotowo. Polecę całą lampę i zaraz pokażę Wam efekt końcowy. Ok, lampa ocięta, oklejona. Staram się Wam to jakoś pokazać. Światło trochę to ten efekt gubi. Z góry na dół. Na filmie tego nie widać, ale szkło jest w bardzo dobrym stanie. W jednym miejscu troszeczkę mi się zagięła, tu na końcówce. Folia. Nie wiem, czy to widać. Ale przecież to tylko kawałek folii. No i ma wielkość 2-3 mm, także stojąc już pół metra od lampy, nawet tego nie widać.
No i tak. Podsumowując, każdą gradacją szlifowałem tą lampę około 10 minut, 10, 12, 15. Później przyszła polerka trzema twardościami gąbek. No i na koniec popsikane lampa IPą i oklejona folią PPF. Taki oto efekt. Jeżeli uważacie, że materiał był dla Was przydatny, może sami spróbujecie okleić swoje lampy, to polecam. A za materiał, jeżeli wszystko było ok, proszę lajka, subskrybujcie kanał. Będę więcej takich filmików wrzucał a propos majsterkowania przy samochodach, czy przy innych rzeczach domowych, czy niedomowych. Do następnego razu. Cześć.